Szanowni Państwo, dzień dobry. Dzisiaj piątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Znajdujemy się w Warszawie na cmentarzu w Marysinie, czyli około dziewięć kilometrów od samego centrum stolicy Polski, od Warszawy, od sto dziewięćdziesiąt kilometrów od, stoli, od centrum Warszawy. W tym miejscu pochowany jest Kim Jen-chai, Koreańczyk, który zmarł szesnastego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku, będąc jeszcze dzieckiem. Zbyt informacji o tego Koreańczyka z północy nie mamy, oprócz tego, że mamy pewność, że chodzi tutaj o obywatela z Korei Północnej, obywatela, który został pochowany w tym miejscu i który mógł być dzieckiem na przykład dyplomata ambasady Koreańskiej Republiki Ludowo-Demokratycznej w Warszawie lub ewentualnie potomek, e, innego obywatela z Korei Północnej, który wówczas mieszkał w Polsce. Wtedy w Polsce mieszkali nie tylko dyploma-, dyplomaci ambasady Korei Północnej, ale i także garść studentów, naukowców, ale i również pracowników naukowych i technicznych, którzy odbywali staże zawodowe, którzy kontynuowali swoją karierę zawodową, e, w Polsce. E, koncesja tego młodego Koreańczyka została opłacona na czas nieokreślony. E, data śmierci tego młodego obywatela również jest znana. Jest to szesnastego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Nie jest to jedyny Koreańczyk z północy, który został pochowany w Polsce. E, w najbliższych miesiącach będziemy mieli okazję przedstawić Wam inne sylwetki innych północ obywateli z Korei Północnej, którzy także zostali pochowani nie tylko w Warszawie, ale i również w innych miast Polski. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że do szybkiego bynajmniej usłyszenia.